Cześć, witam, jestem Jason i zapraszam Was w Sarbinowo i tutaj jestem w takim domku w Sarbinowo, no i tak dzisiaj piękna pogoda jest. No i jest tutaj pięknie. Zaczekajcie właśnie, o, patrzcie. To jest wszystko, co tutaj mamy. A więc takie coś, nie wiem, jak to się nazywa. Wiecie to. Teraz zobaczcie, są takie domki. Moja mama tam się kryje i siedzi. O, tutaj huśtawki. Tutaj takie konie. Wiecie, jeden koń. Tam można sobie robić grilla. Tak. Ten następny konik. A tam jeszcze jedne huśtawki. No. To widzicie, jakie to jest super. No i jak chcecie więcej, to subskrybujcie. Ok? Subskrybujcie i tak będzie. No to pa, pa. Witam was.
Kurwa.
Domek. Jak mam wyłączyć?
No czerwony trzeba przycisnąć. Znaczy kwadracik.